Proszę Państwa, czy Legia przetrzyma oblężenie Wisły? Cała jedenastka Wisły na polu bramkowym Legii. Strzela teraz Żurawski. Ostro, ale piłka odbija się od nogi obrońcy Magiery. Podbiega Frankowski krótko do Brazylii. Brazylia składa się, a nie trafia w piłkę. Gwizdek, gwizdek sędziego. Koniec meczu, koniec meczu. Proszę Państwa, Legia mistrzem jesieni.
Uwielbiam piłkę nożną.
Grał pan kiedyś?
<laughs> Czy grałem? A byłem naczelnym napastnikiem w Rusałce Otwock. Tak? <laughs> Pamiętam jeden taki mecz, kiedy jeden z chłopaków podał mi piłkę. No i wtedy się zaczęło. Momentalnie ruszyłem. Minąłem ich dwóch napastników. Pomocnika wziąłem z wodem, drugiego też. Raz, dwa. I w tym momencie wyrasta przede mną ich obrońca. Olbrzymi chłop. Uchyliłem się, kopnąłem go w kostkę. <laughs> No i droga wolna do bramki. Biegnę. Wiatr mi szumi w uszach. No, widzę, jak ich bramkarz kuli się przede mną ze strachu. Strzelam w prawy róg, piłka wpada do siatki, podnoszę ręce i...
Ej, ej! Uważaj, co robisz, ty baranie!
Przepraszam, no, kupię panu drugie.
Palant!
Nic się takiego nie stało.
Co powiedziałeś?
Ten pan pana przeprosił.
Nic nie szkodzi, Jacek. Ja się nie gniewam, kiedy się mnie nazywa palantem.
Zamknij się, palancie.
A widzisz, drugi raz mnie tak nazwał i ja się znów nie gniewam.
Powiedziałem, że masz się zamknąć.
Niech się pan uspokoi. Ten pan powiedział, że kupi panu drugie piwo.
Wiesz co? Zaczyna mi się nie podobać to, co mówisz.
A mnie to co robisz?
Tak? I co mi zrobisz?
I co mi zrobisz? Jezu, mógłbyś wymyślić coś lepszego. <clears throat> Nie przyszedłem tu, żeby znaleźć jakieś kłopoty.
Ech, za późno, już znalazłeś.
W takim razie muszę ci powiedzieć, kolego, że kiedy byłem w wojsku, to trenowałem trochę boks.
O, kolega bokser się znalazł. Już się boję. A dla mnie to wyglądasz jak pudel.
<laughs> Pudel, a to dobre.
Nie no, dość tego, no.
Jacek, uspokój się, nie zaczynaj z nim.
Dam sobie radę.
Ale Jacek...
Spokojnie. Chcesz wyjść na zewnątrz i załatwić to od razu?
Wolę nie.
Wiedziałem, że tak powiesz.
Załatwimy to na ringu, w sali bokserskiej.
Ej, bardzo dobrze, załatwimy to na ringu w hali bokserskiej?
Ta, trenuję codziennie na Bemowie, w hali sportowej. Pasuje ci ta sobota?
Przecież jasne, że nam pasuje. Możemy się z tobą spotkać w każdym miejscu i o każdej porze.
Panie Romku.
Przenicuję ci trochę buźkę, jeśli nie spękasz. Pudlu.
Chyba żartujesz. Już się nie mogę doczekać tej soboty.
To świetnie, bo ja też.
Przestań nas straszyć i módl się, żeby po tym spotkaniu matka mogła cię znowu rozpoznać.
Proszę, ja stawiam. O, to było bardzo odważne, co zrobiłeś.
Ja to nic takiego.
Nic takiego. Pan nazywa wyzwanie Eugeniusza Butora na ring niczym.
Eugeniusz Butor? <laughs> Kto to jest Eugeniusz Butor?
Zawodowy bokser. Walczył ostatnio w Mistrzostwach Warszawy.
<laughs> Wielu facetów tam walczy i co, wygrał jakąś walkę?
Wszystkie. Wszystkie przez nokaut. Został mistrzem Warszawy.
Świetnie.
No i co się panu tak w tym podoba, panie Romku?
Podoba mi się, że mamy szansę na tytuł mistrzowski. Musimy go tylko pobić.
O mój Boże. O ja. O ja.
Wchodź, otwarte.
Cześć. Jest Jacek?
Nie ma, ale możesz na niego poczekać.
Poczekam.
Aha.
Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzam.
Nie, to jest nudne, co czytamy.
Wolimy rozmawiać z tobą. Słusznie. Dlaczego nie przyszłyście wczoraj do Muszelki na happy hours?
Nie lubimy tam wtedy chodzić.
Racja. Wtedy tam jest tyle młodszych od was dziewczyn.
O, cześć stary, dobrze jesteś, szukałem. Muszę ci coś powiedzieć.
Przepraszam. Co się stało?
Słuchaj. Przepraszam, ale chcę porozmawiać z Frankiem prywatnie. Po męsku.
No to mówcie, o czym chcecie rozmawiać? O goleniu?
Chodź, zostawmy ich. Jacek ma prawo w tym domu do prywatności.
Dziękuję.
Dobrze, dobrze.
Dziękuję. No, słuchaj, stała się rzecz straszna. Pokłóciłem się z facetem w muszelce i on okazał się zawodowym mordercą.
Nie żartuj.
No, wyzwał mnie na ring i teraz będę musiał się z nim bić.
Co musisz robić?
<clears throat> Przepraszam, co się stało z moim prawem do prywatności?
Głupi ludzie nie mają żadnych praw i będziesz głupi, jeżeli będziesz walczył z tym...
Eugeniuszem Butorem.
Ty chcesz się bić z Eugeniuszem Butorem?
A ty słyszałaś o nim?
Czy słyszałam? Połowa pacjentów w mojej klinice leży tam przez niego.
Słyszałeś? Jezu, co ja teraz zrobię? Ej, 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 stary, no! Nie panikuj, przecież boksowałeś kiedyś w wojsku.
No boksowałem, ale z nikim nie wygrałem.
Stary, masz pełne prawo do panikowania.
Przestań, nie pocieszysz go tym.
No jasne, jasne, co ja mówię? No? Przecież jestem twoim najlepszym przyjacielem i muszę ci pomóc.
Będziesz się bił za Jacka z tym butorem?
Uważaj, co mówisz, kobieto. Zrobię coś ważniejszego. Zajmę się Jacka treningiem.
Nie będziesz nikogo trenował, a ty nie będziesz się z nikim bił.
Muszę. Jeżeli nie stanę do tej walki, to już nigdy nie będę mógł się pokazać w muszelce.
Ale przynajmniej będziesz miał co pokazać.
Krysia ma rację. Ja widziałam facetów, którzy się z kimś boksowali, wiesz. Nosy mieli takie, uszy takie napuchnięte, takie. A i w ogóle wyglądali, jakby po nich czołg przejechał.
A nie przyszło ci do głowy, że ja mogę wygrać?
A to byli ci, którzy z kimś wygrali.
No trudno, no. Ale lepsze to niż uchodzić za tchórza.
Nikt nie uzna cię za tchórza, tylko dlatego, że nie chciałeś walczyć z zawodowym bokserem, prawda, Franek?
No, jasne, że nie, no. Krysia ma rację.
Nie no, jeżeli wszyscy uważacie, że nie powinienem się bić, to...
No, nie powinien.
Oczywiście, że nie powinieneś. Takie walki są dla niedorozwiniętych palantów.
Nie mogę się już doczekać, żeby zobaczyć, jak Jacek zmierzy się oko w oko z tym potworem. To będzie walka stulecia.
Ale panie Romku, chcę panu coś powiedzieć, że ja...
A, szkoda, że nie widzieliście go w muszelce. A byłem z niego taki dumny.
Ale panie Romku...
Nikt jeszcze nie stanął w mojej obronie, tak jak on. Nawet moja matka.
Panie Romku, to naprawdę to...
Przeciwstawił się takiemu facetowi. Przecież nikt przy zdrowych zmysłach by tego nie zrobił, a on to zrobił i to dla mnie. <laughs> A przepraszam, chciałeś coś powiedzieć?
Chciałem powiedzieć, jak bardzo się cieszę na tę walkę.
A, i to się nazywa odwaga. Nic się nie bój. Strach ma tylko wielkie oczy.
O, w porządku. No. Dobra, no to co, chcesz tu tak stać i się przyglądać, czy chcesz trochę potrenować?
No to od czego zaczynamy, panie trenerze?
No, może zacznijmy od skakania.
No, niezły jest, co?
No, bierzmy się do roboty.
No, tak, najpierw rozgrzewka.
Dobra, zaczynaj.
Ale dawno nie ćwiczyłem. No.
Zacznij jeszcze raz. Spokojniej.
Spokojniej.
Dawno nie trenowałeś, no.
Kipi kasza, kipi groch, lepsza kasza niż groch, bo po...
Może rzeczywiście dajmy sobie spokój z tą skakanką i o, poćwiczmy trochę na tej gruszce. Musimy ci wyrobić dobrą koordynację wzrokowo-ruchową, wiesz. No, już, do roboty! I zacznij być w końcu zły, wściekły! Bij, zabij! A, bij, bij!
Poczekaj.
A! Zostaw ją! Nie przejmuj się, no. Nie przejmuj się! Teraz musimy poćwiczyć trochę z tym dużym workiem. Musisz sobie wyrobić mocniejsze ciosy. Ej! Zostaw! Chcę, żebyś go walnął tak mocno, jak tylko możesz. No, możesz już zaczynać.
Nie ma sprawy.
No zaczynaj! Ej, no Dobrze, dobrze, dobrze. Chcę teraz, żebyś go walnął z całej siły, wiesz, ale nie powstrzymuj się, wiesz! No, już!
No tak. Dobry cios, Gieniu.
Coś ci powiem.
Ej, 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 ej. Tylko ja mogę rozmawiać ze swoim chłopakiem.
Ta? A kto ty jesteś?
Franciszek Stachyra.
Franciszek Stachyra?
No, pewnie znasz mnie lepiej jako Terminatora z Nowego Sącza.
Kogo?
Nie wtrącaj się. Walczyłeś kiedyś na Podhalu?
Nie.
To dobrze. Jestem tam znany, bardzo. A teraz trenuję tego nowego tu killera, no.
Chciałem mu właśnie powiedzieć, że...
Nie mamy czasu na takie gadki. Musimy trochę potrenować na ringu.
Mam się wyjść?
A co? No po to tu jesteśmy, no. Nie jest za bardzo bystry, no, ale który wielki bokser jest, co? Geniu, geniu, geniu. Ja, panie Eugeniuszu, nie chciałem cię obrazić, no. Pana. No dalej, dalej, do roboty, no. Killer. Czy możemy dostać jakieś rękawice? Szybko, szybko, szybko.
Coś ty mu naopowiadał.
Nie denerwuj się. O, nie denerwuj się. Mam swój plan. Wiesz, teraz wejdziemy na ring i wtedy mnie walniesz. No, a wtedy ja padnę na deski i będę udawał, że mnie znokautowałeś.
Ale po co to?
Nie rozumiesz? Szybko, szybko. Kiedy Gienek zobaczy, jak rozprawiłeś się z Terminatorem z Nowego Sącza, wtedy mu się odechce, no. I nie będzie chciał się z tobą bić. No, teraz zrozumiałeś?
Zrozumiałem.
No, to zaczynamy.
To wchodzimy.
Go, go! Ha, ha. Zaczynaj.
Widziałem.
Walnij mnie!
Co?
Wszystko jedno! Zaczynam tracić siłę!
O, jeszcze tu jesteś? Co chciałeś mi przedtem powiedzieć?
Chciałem ci zaproponować, żebyśmy się nie bili.
O, widzę, że coś do ciebie dotarło. <laughs> Wiedziałem, że tak powiesz.
Chciałem, ale już nie chcę. Zobaczyłem, jaki jesteś dobry i teraz już tego nie odpuszczę. Łeb ci urwę.
Zuziu. Ale mnie przestraszyłaś. Przepraszam. Chciałam cię spytać, dlaczego nie śpisz? Jest 3:00 w nocy.
Wstałam, bo mi się pić chce.
A, w takim razie to nie ma nic wspólnego z tym, że Jacek ma się jutro bić z tym bokserem.
Ja nie myślałam, że Jacek jest taki odważny. I to wszystko w obronie pana Romana.
No właśnie.
A swoją drogą to ty widzisz, co się dzieje? My odchodzimy od zmysłów, a on co? Śpi sobie w najlepsze.
Jacek?
Jacek! To ty nie śpisz?
Wyszedłem poboksować się trochę z własnym cieniem.
O 3:00 w nocy?
No wtedy ma się najlepszy cień.
To znaczy, że nie martwisz się swoją jutrzejszą walką?
A to już jutro? Nie no, słuchajcie, nie chcę się chwalić, ale jestem spokojny jak baranek, w ogóle się tym nie przejmuję.
Chodź tu! Chodź tu!
Uspokój się, uspokój się, to tylko dzwonek.
Pan Roman?
Martwię się o Jacka.
Wszyscy się o niego martwimy.
Posłuchaj, ja myślałem o tym. Ten facet wygląda na mordercę. Nie powinieneś z nim jutro walczyć.
Tak pan myśli?
O, chyba że będziesz miał przy sobie na ringu kogoś doświadczonego. Dlatego postanowiłem zostać twoim menadżerem.
Co?
Nie próbuj mnie odciągać. Z przyjemnością poświęcę się dla takiego przyjaciela, jakim się okazałeś.
O mój Boże.
Domyślałem się, że będzie mi wdzięczny, ale żeby aż tak? Uwaga, przejście dla mistrza, odsunąć się! Wszyscy pod ścianę, odsunąć się, odsunąć!
Co pan robi?
Staram się zapanować nad tłumem.
Tu nie ma żadnego tłumu.
No bo tak krzyczałem, że się usunęli.
Jak się czujesz?
Dobrze, dobrze. Lepiej bym się czuł, gdyby Franek przestał mnie tak walić.
Po co to przyniosłaś?
To? To jest moja nowa torebka. Teraz jest taka moda.
Daj spokój, nie myśl o tym, nie będziesz tego potrzebował. W tej torbie mam wszystko. Bandaże, woda utleniona, temblak. Jak wchodziliśmy, to zauważyłem, że mają nawet tu nosze.
Nie przejmuj się tym, co pan Roman mówi, on tak żartuje. Prawda, że pan żartuje?
Jasne, żartuję.
Ring wolny, możecie wchodzić.
Cześć, panie Jurku! Zgubiłeś rękawice.
Jacek, siadaj, posłuchaj, Wiesz,
zrelaksuj się. a co się napij? Na pewno ci się uda.
Ale masz spiętą łydkę,
Nie, on jest słaby.
Już.
To jest
Stary, pamiętaj, szybkie nogi, szybkie nogi. Przede wszystkim nogi pracują, stary.
Kiedy mam cię położyć?
Może po walce?
Pytam, kiedy mam cię znokautować.
Tylko spróbuj.
Nie mów mu, co ma robić.
Jacek przetrzyma cię jak należy.
Panie Romku.
Moment. Zaczynamy, panowie.
Dobra.
Macie na walkę 3 rundy. Każda runda po 2 minuty. Macie walczyć czysto i uczciwie. Pamiętajcie, że do was należy usunięcie własnej krwi z ringu.
O Boże.
A teraz rozejdźcie się do swoich narożników i czekajcie na gong.
Zaczynamy. Zaczynamy. Masz jakieś ostatnie życzenie? Znaczy pytanie.
Daj spokój. Jesteś gotowy?
Tak.
A nie wydaje ci się, że Jacek jakoś tak śmiesznie bije?
Zuziu? No. On ma związane rękawice.
Ale to niesprawiedliwe! Dlaczego ten drugi nie ma związany?
On ma związane rękawice.
Jasne, teraz wszystko jest na mnie.
Niech pan coś zrobi, niech pan skończy tę walkę!
Nie mogę, jeszcze się nie skończyła runda.
Teraz się skończyła.
Nic ci nie jest? Ej, nic ci nie jest?
Ciocia Zosia!
Matko Święta, on jest nieprzytomny. Wody! Wody, potrzebna nam woda! Wody, wody!
Jak dobrze być w domu.
Stary, Oprzytomnij! Oprzytomnij!
Co? Co?
No, dobrze? Przyszedł czas na nową strategię. Widzisz, gdzie on ma pas?
A widzę.
Chcę, żebyś go zaczął walić poniżej pasa.
Nie, nie, co ty, co ty?
No nie rozumiesz, musisz! To jest twoja jedyna szansa. Sędzia przerwie wtedy walkę, a my zdążymy cię wywieźć z Warszawy, zanim Gienek wstanie z deski.
Nie ma mowy, albo walczę fair, albo w ogóle nie walczę.
To ile mam czekać na ten gong, żeby cię zabić?
To gdzie mówiłeś, gdzie go mam uderzyć?
O Jezu, woda się skończyła.
No, szybkie nogi. Idziesz, idziesz, idziesz.
Jacek! Jacek, jesteśmy z tobą!
Gienek, ja ciebie zawsze podziwiałem jako boksera.
Zamknij się, ty pudło.
Jacek, zejdź z niego! Przestań się wygłupiać.
Nawet cię nie dotknąłem.
Raz, dwa, trzy!
No wstawaj!
Nie przerywaj, pan sędzia liczy. 4, 5, 6.
Halo! Gienek! A to widziałeś?
Ja!
Jacek!
Nic się nie martw. On zaczyna się już męczyć. Dokończ go!
Co ty mówisz?
Zostaw go, ty!
Odczep się!
Boże, Krysiu, coś się stało?
Z tobą jeszcze nie skończyłem.
Puść mnie, muszę zobaczyć, co jej się stało.
Raz! Krysiu, nic ci się nie stało? Ej, powiedz coś, odezwij się.
Cześć, ale jesteś fajny. Jak masz na imię?
9, 10! Koniec meczu.
Jacek! Wygrałeś! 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 Wygrałeś!
Co mu się stało?
Stary, stary, wygrałeś! Znokautowałeś go!
Mam nadzieję, że mnie nie zapamięta.
Ja wiedziałem, że damy mu radę. Zobaczę, czy żyje. Może trzeba go jakoś ocucić.
No. Słuchajcie, uciekajmy, zanim oprzytomnieje.
Uciekajmy!
Uciekajmy. Mam nadzieję, że dostałeś dobrą nauczkę, kolego. A, zobaczyłeś, że nie warto pyskować i zaczepiać ludzi na ulicy, ty gorylu, ty.
Co powiedziałeś?
A słyszałeś, co powiedziałem? Powiedz mu, co o nim myślisz, Jacek. Jacek! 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 Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie, ty łobuzie!
Proszę.
Dziękuję.
To cześć. Ja idę do muszelki.
Ale po co tam idziesz? Przecież tam goryl tam może być.
No to co z tego? Przecież to ja wygrałem.
No.
Ja wygrałem. Terminator z Kwiatowej. Ten Gienek może mi podskoczyć.
Dobrze. Wiesz, co robisz.
Jasne, że wiem.
No to baw się dobrze.
Ruszyłaś moją Małgosię.
No co ty mówisz? Stałaś na muchomorku, zanim wyszłaś do kuchni. Stałaś
Stałam na podgrzybku. Na podgrzybku stałam. Stałam na
Na podgrzybku stoję ja, proszę cię.
To oczko stałam na podgrzybku.
Nie, stanęłaś na muchomorze. Na jakim podgrzybku?